Witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej poświęconej właśnie wsparciu, który udzielił rząd Rzeczpospolitej Polskiej dla dzieci i wnuków pracowników P G R-ów. To wiecie Państwo, że to jest olbrzymi problem na terenie i powiatu sokólskiego, ale i również Polski, żeby wspierać tych ludzi, którzy po prostu, no niestety, ale zostali trochę poszkodowani przez decyzję ludzi, którzy tworzyli Trzecią Rzeczpospolitą. Te zniszczone P G R-y, te P G R-y, które były na początku lat dziewięćdziesiątych po prostu zlikwidowane jedną decyzją ówczesnego rządu. Po prostu w tej chwili wiemy, jakie stanowią po prostu najzwyczajniej w świecie problem. I ci ludzie, którzy w ciągu jednej decyzji stracili pracę, bo chcemy porozmawiać po prostu na temat rozwoju powiatu sokólskiego, bo to, co w tej chwili już jest, to za to bardzo serdecznie dziękujemy, ale chcemy patrzeć w przyszłość, chcemy w dalszym ciągu rozmawiać na temat przyszłości i to jest dla nas bardzo, bardzo istotne, szczególnie w tym trudnym czasie, w czasie tak naprawdę kryzysu wschodniego, całego problemu wschodniego, który u nas tutaj na terenie powiatu sokólskiego bardzo mocno odczuwamy. Oddaję głos dla pana ministra. Zapraszam serdecznie, panie ministrze.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziękuję bardzo za zaproszenie tutaj do ziemi sokólskiej, panie starosto. Nie ukrywam, że nieprzypadkowo się tutaj z Państwem spotykamy właśnie na ziemi sokólskiej z taką no, pozytywną informacją na tle tego negatywnego otoczenia, które dzisiaj obserwujemy w świecie międzynarodowym. Zresztą mieliśmy się spotkać z Państwem równo miesiąc temu. Byliśmy tutaj przecież umówieni w Sokółce, no ale no wiemy, że wówczas Rosja podjęła decyzję o ataku na Ukrainę, tym zbrodniczym, bandyckim ataku. W związku z tym no właśnie wtedy odsunęliśmy naturalnie ten, to, to wydarzenie, ten event przełożyliśmy tak, żeby wtedy skupić się maksymalnie na tym, co się dzieje, żeby organizować szybko wsparcie dla Ukrainy. No ale państwo polskie też musi działać, tak? Jest konflikt zbrojny, my wspieramy Ukrainę całą mocą, państwo też wspieracie jako samorządowcy, jako mieszkańcy, my jako rząd Rzeczypospolitej Polskiej, natomiast z drugiej ze strony no nasza administracja musi funkcjonować, samorządy działają, realizujemy wiele programów, które są w toku. I jeden z właśnie z programów dzisiaj chcieliśmy tutaj w województwie podlaskim zainaugurować. Mam tu na myśli oczywiście program wsparcia cyfrowego <clears throat> dla dzieci, wnuków byłych pracowników państwowych gospodar, gospodarstw rolniczych, tak zwanych P G R-ów, które jak wiemy również tutaj na ziemi sokólskiej były obecne. I szanowni Państwo, no z takiej dobrej informacji jest to, że udało nam się wygospodarować właśnie dla całego województwa podlaskiego kwotę niemal siedmiu milionów złotych na zakup sprzętu dla tych dzieci, wnuków właśnie z byłych P G R-ów, z Sprzętu do nauki zdalnej, sprzętu komputerowego, przede wszystkim tabletów i laptopów. Te środki będą przekazane bezpośrednio <clears throat> do samorządów, które w tym momencie są w toku podpisywania umów z Centrum Projektów Polska Cyfrowa. Następnie samorządy, które zakupią ten sprzęt, będą go bezpośrednio przekazywały właśnie tym dzieciom, uczniom tutaj szkół, również w powiecie sokólskim. A czemu Sokółka, szanowni Państwo? No po pierwsze Sokółka jest mi bardzo bliska, powiat sokólski jest mi bardzo bliski. Nie ukrywam, że pan starosta Piotr Redźko jest bardzo znany z tego, że świetnie zarządza powiatem sokólskim, ziemią sokólską, jest bardzo dobrym gospodarzem. Ja go bardzo często widuję w Warszawie, ale nie przyjeżdża po to, żeby pogawędzić, tylko przyjeżdża po to, żeby walczyć o państwa sprawy. I nas tam pozytywnie nęka i zawraca nam głowę i, i przywozi te wszystkie środki, które widzimy tam, jak się idzie do pana starosty, to jest taka ściana z czekami. Ja się śmiałem, że ta ściana to za mała się powoli robi, bo tych czeków jest coraz więcej, ale to tylko dobrze świadczy o tym, że tutaj spływają środki, a są one niewątpliwie bardzo potrzebne i bardzo ważne dla rozwoju tej ziemi, która, jak wiemy, no była niestety przez wiele lat także ziemią zapomnianą. Tak? Wielu, wiele rządów zapominało o tych powiatach przygranicznych, nie dbało o te powiaty, nie dbało o tę ziemię. My absolutnie to zmieniamy, dlatego też właśnie między innymi z tego programu, o którym mówimy, niemal siedem milionów złotych dla województwa podlaskiego, ale aż niemal milion złotych trafi właśnie do samorządów, które są tutaj w ramach powiatu sokólskiego. To jest bardzo duża kwota, mam nadzieję, że to wspomoże rozwój cyfrowy, wspomoże wyrównywanie szans dla dzieci, dla uczniów z tego rejonu. Widzimy dzisiaj nawet niestety na przykładzie tego konfliktu zbrojnego, jak ważne jest, jak ważna jest cyfryzacja, jak ważna jest informatyzacja, jak ważne są nowe technologie i my naszym, naszą ambicją jako rządu Rzeczypospolitej Polskiej, także moją jako posła tej ziemi jest to, żeby także mieszkańcy z, z tych rejonów, dzieci z tych rejonów, młodzież z tych rejonów miała absolutnie wyrównane szanse, jeśli chodzi o możliwość rozwoju i startu także w zakresie informatycznym, cyfrowym, tym nowoczesnym. I dlatego też po prostu pomagamy, wspieramy jak możemy, przekierowujemy tutaj duże środki, tak żeby ten realny rozwój, który dzisiaj obserwujemy, miał miejsce i był kontynuowany. Tutaj widzimy, szanowni Państwo, na takiej drobnej prezentacji generalnie takie cele projektu. Możemy tą, tą prezentację spokojnie przewinąć do przodu. Wydaje mi się, szanowni Państwo, że no tutaj warto pokazać tą kwotę. Łączna kwota bardzo duża, tak, która została przekierowana na całą Polskę. Oczywiście jest to wartość projektu ogólnokrajowego. Następnie proszę o następny slajd również. No tutaj widzimy, że, szanowni Państwo, te liczby są bardzo duże. No, kilkaset tysięcy, można powiedzieć, uczniów w skali kraju otrzyma nowe komputery, laptopy i tablety w ramach naszego działania. Tak, no i tutaj to, co, o czym mówiłem, czyli podpisywanie umów z gminami, przekazywanie środków gminom, zakup sprzętu, taka jest hierarchia działania. Na ten moment, szanowni Państwo, liczymy na to, że niebawem właśnie już gminy z województwa podlaskiego, także z powiatu sokólskiego będą podpisywać z nami te umowy i te środki znajdą się następnie na kontach państwa samorządowców. No i niebawem również oczywiście dzieci z ziemi sokólskiej, całego, powia- całego powiatu sokólskiego, całego województwa podlaskiego będą cieszyć się nowym, nowoczesnym sprzętem do nauki właśnie informatyki, do nauki osobistej, także wielu innych przedmiotów. Szanowni Państwo, ja nie ukrywam, że także chciałbym jeszcze słowo w kontekście obecnej sytuacji. Pan starosta, dbając o Państwa interesy, tutaj nie ukrywam, że rozmawiał także ze mną przed naszym spotkaniem aktualnym tutaj, obecnym, przed tym eventem bardzo pozytywnym, no także o tej sytuacji na granicy. Rozmawiał o wsparciu dla, dla gmin, dla samorządowców zlokalizowanych przy granicy polsko-białoruskiej. Wiemy o tym, że ta obrona granicy, która ma miejsce, no ona ponosi za sobą również koszta, ponosi również koszta w postaci chociażby no, pewnej eksploatacji infrastruktury, która przecież tutaj się znajduje, przez którą, na którą wiele lat Państwo włożyliście swoje środki. Ja tutaj z pewnością także po zakończeniu tego eventu jestem do Państwa dyspozycji wspólnie z Panem Starostą. Siądziemy sobie, porozmawiamy o tym, jak tutaj tą sytuację rozwiązać, tak żeby po tym, jak już ta budowa ogrodzenia tej zapory niezwykle ważna zostanie zrealizowana, po tym, jak będziemy mogli wycofać większość wojska z tego rejonu, mam nadzieję, będziemy mogli również rozmawiać o tym, jak Państwu no, pewne straty z pewnością zrekompensować, tak żeby ten rozwój tutaj był, tak jak mówiłem wcześniej, na pewno ciągły, zadbany i żebyśmy mogli mówić o tym, że ta ziemia będzie się mogła spokojnie dalej rozwijać. Zanim jeszcze do tych tematów chciałbym zaprosić tutaj mojego przyjaciela Piotra Wasilewskiego, który jest przewodniczącym Rady Dialogu z Młodym Pokoleniem, niezwykle ważnego ciała i organu, który, szanowni Państwo, tam w Warszawie jest oficjalną naszą strukturą okołorządową, która ma na celu również dbanie o interesy młodego pokolenia przed administracją rządową centralną w Warszawie. Piotr Wasilewski, można powiedzieć, jest stąd, jest z tej ziemi i właśnie tam w Warszawie zaszedł bardzo wysoko i reprezentuje młodsze pokolenie w stolicy naszego państwa. Bardzo proszę.
Bardzo serdecznie dziękuję, panie ministrze, panie starosto, szanowni państwo. Bardzo się cieszę i bardzo dziękuję za to, że mam możliwość właśnie zabrania głosu jako współprzewodniczący Rady Dialogu z Młodym Pokoleniem, czyli tego organu, który został powołany w dwa tysiące dziewiętnastym roku i reprezentuje interesy młodego pokolenia w Polsce, ale szczególnie się cieszę, że jesteśmy właśnie w województwie podlaskim, gdzie, gdzie mieszkam i skąd pochodzę. W związku z tym, że chcielibyśmy właśnie jako Rada Dialogu z Młodym Pokoleniem bardzo mocno podkreślać, jak ważne, jak kluczowe, jak potrzebne są takie projekty, które wyrównują dzisiaj szanse, bo nie każdy młody człowiek na starcie ma takie same szanse i niektórzy młodzi ludzie, którzy są bardzo zdolni, bardzo utalentowani, często przez taki niedobór sprzętu mogą po prostu nie mieć tej szansy wybicia się bardzo mocno, mimo tych swoich talentów i osiągania bardzo dobrych wyników w nauce. A te programy, które podczas epidemii, chociażby między innymi dzięki panu ministrowi Adamowi Andruszkiewiczowi powstały, program Zdalna Szkoła, program Zdalna Szkoła Plus. Przecież były takie sytuacje, gdzie niektóre gminy nam mówiły o tym, że one dzięki temu wsparciu z programu Zdalna Szkoła i Zdalna Szkoła Plus w tym programie wsparcia gmin po P G R-owskich nie potrzebują aż tak dużego wsparcia, ponieważ ono zostało już w dużej części zaspokojone poprzez poprzednie programy. Także to jest naprawdę ogromna kwota, sześć milionów siedemset tysięcy złotych ponad dla województwa podlaskiego. Warto przy okazji powiedzieć tutaj o sąsiadujących powiatach w tym subregionie, powiat chociażby augustowski dwieście trzydzieści dziewięć tysięcy złotych, powiat moniecki trzysta dziewięćdziesiąt cztery tysiące złotych, powiat sejneński prawie pół miliona złotych, no i właśnie powiat sokólski prawie dziewięćset czterdzieści tysięcy złotych dla młodych ludzi, czyli najwięcej w tym całym subregionie właśnie dla dzieci i wnuków byłych pracowników P G R-u i P G R-ów. I to, co myślę, że warto podkreślić, w tej kwocie sześciu milionów siedemset dwudziestu sześciu tysięcy dwustu pięćdziesięciu czterech złotych mamy ponad dwa i pół tysiąca sprzętu w postaci laptopów, tabletów czy komputerów stacjonarnych, które trafiają bezpośrednio właśnie już do uczniów, którzy potem otrzymują ten sprzęt na własność i mogą wykorzystywać potem w dalszym rozwoju swojej ścieżki, na swojej ścieżce kariery, gdzie mogą godnie reprezentować i dumnie powiat, z którego pochodzą, miejscowość, z którego pochodzą i być może często osiągając sukcesy również na arenie międzynarodowej, bo, bo jako Rada Dialogu z Młodym Pokoleniem widzimy bardzo dużo, dużo takich przypadków, gdzie dzięki takiemu wsparciu po prostu młodzi ludzie godnie reprezentują Polskę też na arenie międzynarodowej w, wielo, w różnych konkursach. Powiat sokólski, tak jak pan minister, pan starosta powiedzieli, to jest prawie dziewięćset czterdzieści tysięcy złotych tego wsparcia, to jest ponad trzysta trzydzieści sztuk właśnie laptopów, tabletów i komputerów stacjonarnych i również jest to kwota przeznaczona na ubezpieczanie, na zakup oprogramowania, jak i również na dostęp do internetu, co też jest bardzo ważne w tym wyrównaniu szans. Także bardzo się cieszę, że dzisiaj też mogę podziękować panu ministrowi, panu posłowi ziemi podlaskiej Adamowi Andruszkiewiczowi za to, że, że tak mocno też o ten projekt przecież zabiegał i cały czas wspiera bardzo mocno województwo podlaskie, w czym również staram się wspierać. Bardzo serdecznie dziękuję.